Jak poprawić jakość audio w swoim wideo? Być może za pomocą mikrofonów Ulanzi AM18, które dostaliśmy od firmy Ulanzi. W dzisiejszej recenzji sprawdzimy sobie, jak one działają, czy są czegoś warte i czy naprawdę można kupić bardzo fajne mikrofony za 500 zł. Pierwsze co, to pudełko. Jest bardzo ładne, otwiera się troszeczkę jak pudełko od takiej pewnej marki telefonów. Na samej górze znajdziemy sobie instrukcję obsługi. Głębiej właśnie już mamy te mikrofony, które są... O kurde. One są w takim case'ie ładującym, trochę jak AirPodsy. W zestawie mamy taki pokrowiec z napisem Ulanzi. Jest z bardzo przyjemnego materiału swoją drogą. Dostajemy też szereg kabelków USB na USB-C, jack na jacka, C na C i USB... Nie, to jest Lightning na jacka? Okej. Dwa deadcaty na mikroporty. Mikrofony przychodzą do nas w takim bardzo fajnym case'ie, który jest również ich ładowarką. Po jego otworzeniu widzimy dwa nadajniki oraz odbiornik, które po wyciągnięciu automatycznie się włączają i są gotowe do pracy. Sam case jest dość lekki, ale jest wykonany całkiem dobrze. Ma 2000 mAh i tutaj ma również diody pokazujące stan naładowania. Mikroporty, jak i odbiornik są wykonane dość fajnie. Jest to dość lekki plastik, ale to jest duży plus, dlatego że jeśli podłączymy sobie taki mikroport na przykład na ubranie, to nie będzie on nam jakoś bardzo ciążył, przez co nie będzie to aż tak źle wyglądać. Teraz przechodzimy do odbiornika. Jest on dość duży, to trzeba przyznać. Jednocalowy wyświetlacz, który jest dotykowy i pokazuje nam najważniejsze informacje, jak i potem możemy również wejść w nim do menu. Po prawej jak i lewej stronie mamy dwa przyciski, które służą do wyciszenia poszczególnych mikrofonów, prawy albo lewy. Na jednym boku mamy przycisk, który służy do zablokowania dotykowego ekranu i teraz już tutaj nic nie mogę zmieniać. To jest fajne, wygodne, nic przez przypadek nie dotkniemy. Jeśli go przytrzymamy, włączamy parowanie. Nie, wyłączamy go. Jeśli go przytrzymamy, no to możemy włączyć albo wyłączyć sam odbiornik, a jeśli trzy razy klikniemy, włącza nam się parowanie i możemy ponownie sparować ten cały zestaw. Mamy też tutaj złącze USB-C do transferu plików, czyli do podłączenia na przykład do komputera albo do telefonu, jak i do ładowania, ale nie jest to aż tak konieczne, bo mamy case. Drugi bok to jest dwa złącza jack 3,5 mm. Jeden służy do tego, żeby podłączyć bezpośrednio do kamery, a drugi służy, uwaga, do odsłuchu. Możemy sobie bezpośrednio odsłuchiwać z tego portu na słuchawki i mieć kontrolę nad audio. Na ekranie widzimy masę parametrów. Widzimy sygnał prawego, jak i lewego mikrofonu, stan naładowania baterii z każdego mikroportu oraz ich czułość, ich gain, który możemy również zmieniać nie tylko na mikrofonach, ale w ustawieniach, do tego zaraz przejdę. Na górze mamy zasięg poszczególnych mikroportów. Jest to wygodne, dlatego że możemy śledzić to, czy na przykład ktoś się za bardzo od nas oddala i możemy się przygotować na ewentualne zerwanie zasięgu. Po prawej stronie widzimy stan naładowania baterii odbiornika, jak i tryb pracy, w którym aktualnie znajduje się cały zestaw. Żeby zmienić tryb pracy i w ogóle wejść do ustawień, musimy przejechać palcem od góry do dołu. Pierwsze właśnie możemy wybrać tryb pracy. Są ich aż trzy rodzaje. Mamy mono, stereo i safe. Mono pozwala nam zmiksować obydwa kanały w jeden, czego nie polecam za bardzo. Lepiej mieć kontrolę nad każdym poszczególnym kanałem, do czego nam posłuży tryb stereo, dlatego że on zapisuje prawy mikrofon na prawy kanał, lewy mikrofon na lewy kanał. Dzięki temu, na przykład jak nagrywam jakiś podcast czy jakąś rozmowę, możemy wyciszyć jednego rozmówcę, żeby dać głos drugiemu. Jest też safety, który nam miksuje obydwa kanały i mamy to samo na prawym, jak i na lewym, ale jeden z nich jest cichszy. Dzięki temu nie musimy bać się przesterów, dlatego że zawsze jest ten drugi cichszy kanał. Następnie volume, głośność słuchawek, którą sobie tutaj zmieniamy, czy ma być głośniej, czy ciszej. Kolejna rzecz to gain, czyli czułość każdego poszczególnego mikrofonu. Możemy to tutaj zmieniać. Działa to dość opornie, dlatego że jest to mały wyświetlacz i dwa wskaźniki, ale jest to możliwe, żeby zmieniać tutaj czułość mikrofonów. A na końcu mamy ustawienia. Tutaj zmieniamy sobie jasność ekranu, język, czas, albo możemy zresetować wszystkie ustawienia do ustawień fabrycznych. To chyba tyle, jeśli chodzi o odbiornik. Nie? Możemy sobie przejść do nadajników. Są to dwie sztuki, dość kompaktowe, dość lekkie, nie są jakoś nie wiadomo jak duże. Nie jestem przekonany do tego koloru, który będzie się wybijał na przykład poza czarne ubranie, o tak jak teraz na mnie widać. Na mikroportach mamy cztery diody, które nam pokazują aktualne ustawienia lub to, co mamy włączone. Druga od lewej pokazuje nam, czy mikroporty są w ogóle połączone. Jeśli się świeci na zielono, to tak, są połączone i można z nich bez problemu korzystać. Pierwsza, czyli taka bateryjka, pokazuje, czy się ładują. Jeśli włożymy do case'a, zapala nam się dioda odpowiadająca za poinformowanie nas, czy się ładują. Kolejna dioda to jest mikrofon, który możemy włączyć lub wyłączyć. On nas informuje o dwóch rzeczach. Jeśli wciśnimy jeden z przycisków od włączenia na boku mikroportu, włącza nam się zielony mikrofon, który jeśli świeci ciągle, pokazuje nam, że jest włączona redukcja szumu. To jest dość ciekawe, dlatego że no redukcja szumów w takich mikrofonach, wow. Ta dioda, kiedy mruga, również pokazuje nam, że mikroport jest wyciszony. Na odbiornik również mamy to fajnie zaznaczone. Możemy to właśnie albo z odbiornika wyciszyć, albo przytrzymując przycisk na prawym boku od mikroportu. Po jego przytrzymaniu dioda przestaje migać i to oznacza, że po prostu mikrofon działa. Ale ten przycisk działa jeszcze inaczej, dlatego że możemy po jego wciśnięciu włączyć nagrywanie. Te mikroporty mają wbudowaną pamięć, która pozwoli nam nagrywać bezpośrednio na te mikroporty, a potem dzięki złączu USB-C możemy podłączyć do komputera i zgrać pliki. Fajne, wygodne, na przykład jako backup, jeśli nie tylko nagrywamy na kamerę, od razu włączamy sobie tutaj nagrywanie i nam się nagrywa. Na jednym z boków mikroportu mamy również plus i minus. Możemy tutaj ustawiać głośność bezpośrednio na mikroporcie, co również pokazuje się nam na odbiorniku. Jeśli damy głośniej, podgłośniamy, jeśli damy ciszej, ściszamy. Dość proste. Na górze mamy właśnie mikrofon i mamy złącze mikrofonowe, do którego możemy podłączyć jakikolwiek mikrofon, czy to jakiś shotgun, czy krawatowy. Więc ten zestaw nie tylko służy jako mikrofony, ale również jako transmisja dźwięku, dlatego że tutaj możemy podłączyć jakiegoś mikrofon shotguna, którego mamy dość daleko i odbiornik podłączyć do rejestratora audio. W zestawie do tych mikrofonów mamy również, oj, kotki. Takie kotki są bardzo fajnej jakości, są dość duże i montujemy je właśnie na mikrofony. One eliminują nam szumy wiatru, które by ewentualnie wpadały na ten mikrofon. Z tyłu mikrofonu mamy klipsa, który pozwoli nam zamontować na przykład na ubranie, albo on też jest idealnie szerokości gorącej stopki, więc możemy go wsunąć na aparat. W laboratoryjnych warunkach powiedzmy sprawdźmy, jak te mikrofony działają. Podłączę odbiornik do rejestratora audio.
Tu mam rejestrator, z którego korzystamy. Teraz podłączę odbiornik do wejścia audio w rejestratorze i mamy przester. Piękny. Mikrofon mam tutaj przymocowany i możemy sobie teraz sprawdzić. Teraz słyszycie mnie właśnie z tego mikrofonu. Ja wiem, że jakość audio może być inna, no ale wcześniej słyszeliście mnie z mikrofonu troszkę innej klasy. Tutaj mamy mikrofon bezprzewodowy, który radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Wcześniej mogliście usłyszeć, jak ten mikrofon brzmi na ubraniu, ale teraz trzymam go na wprost. Dzięki temu audio pewnie jest dużo lepsze i już bliżej właśnie tego mikrofonu studyjnego. Z tego typu mikrofonów również można wycisnąć bardzo fajne audio. Tutaj nie stricte chodzi o mikrofon, po prostu tak zwany proximity effect. Tylko że ten mikrofon jest po prostu mobilny i mogę sobie chodzić po całym studiu i mnie dalej będzie bardzo dobrze słychać. Teraz możemy sobie sprawdzić, jak ten deadcat sobie daje radę. Po prostu dmuchnę w mikrofon. No tutaj mi w ogóle przesterowywał. Dzięki temu, że te mikrofony są podwójne, dlatego że mamy dwa mikrofony, ten mikrofon mogę na przykład dać operatorowi. David, proszę. Co u Ciebie, Dawidzie? Jak tam się trzymasz?
A wiesz co? Bardzo w porządku.
Sprawdźmy jeszcze, co się stanie, jak podłączę tutaj mikrofon jakiś.
Chłopie, ty myślisz, że ty znajdziesz taką jakiś mikrofon?
Dobra, podłączę sobie tutaj teraz mikrofon krawatowy. Dobra, podłączyłem teraz tutaj mikrofon. Teraz mnie słychać bezpośrednio z tego krawatowego mikrofonu. I to jest fajne, dlatego że podłączając tutaj mikrofon, nie musimy pokazywać całej tej skrzyneczki, którą możemy schować do kieszeni, a taka skrzyneczka bez problemu do kieszeni wejdzie. A mikrofon sobie na przykład gdzieś tutaj podpiąć i mamy mikrofon krawatowy, który bardzo ładnie wygląda. I poza tym jest przesyłany właśnie dźwięk dzięki tym mikrofonom. Jesteście pewnie też zainteresowani, jak ten noise reduction działa. Dobra, Dawid teraz coś mówi w tle, mamy włączone wyciszanie szumów, ale wydaje mi się, że to jest zbyt mały szum. Ale wiem, co robi duży szum. Od firmy Ulanzi dostaliśmy również bardzo fajne lampki, których cały czas używamy i wiem, że ta lampa ma w sobie wentylator, który wiem, że jak odkręcimy ją na maksa, to jest dość głośny. Nie wiem, czy to słychać, ale jeśli będę mówić do tego mikrofonu w pobliżu tej lampki, a może ją wezmę, to padła. Oczywiście w studiu mamy milion kabli i żaden nie jest potrzebny. Power Delivery 20 W. Dobra, mamy podłączoną lampkę. Ona teraz nie działa na 100%, dlatego że ładowarka ma 20. Więc jeśli ja mówię bardzo blisko przy tym wentylatorze, powinno go być słychać, ale właśnie, może to noise reduction działa. Teraz nie mamy wyciszenia hałasu, no i słychać po prostu pewnie ten wentylator. Podsumowując, ten zestaw zrobił na mnie wrażenie. Za 500 zł, a może czasem nawet taniej da się dorwać, mamy świetny zestaw mikroportów, dwóch mikroportów, które możemy wykorzystać do nagrań na YouTube'a, vlogów, cokolwiek naprawdę. Poza tym my pewnie będziemy ich wykorzystywać do transmisji audio, czyli tutaj podłączymy sobie rejestrator dźwięku, który będzie wpięty na przykład w konsolę audio na koncercie, a odbiornik będzie na kamerze, żeby operator cały czas słyszał, co się dzieje. Dziękujemy bardzo firmie Ulanzi za takie mikroporty, na pewno nam się przydadzą, a Was zapraszamy na ich profil, żeby zobaczyć sobie, jakie inne sprzęty jeszcze mają.